Apokalipsa według świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi, werset siedemnasty. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Entropia duchowa. Wzór doskonałego rozwoju człowieka. Fragmenty wykładu dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Wszystko, co nas otacza, ulega entropii. Entropię świata widzialnego można przewidzieć z dużą dokładnością, pojmując tą dokładność entropią nieostateczną, niedoskonałą. Natomiast duchowy, można powiedzieć kwantowy świat, cechuje nieznajomość entropii ostatecznej, doskonałej. Jest ona jak ruletka. Wydaje się, że nikt tym nie rządzi, ale takie myślenie jest błędem. To entropia odkrywa tajemnicę Bożej obecności i ingerencji, czyli opatrzności. Wiara jest ponad entropią, jest życiem, trwaniem w porządku, który panuje nad czasem przyszłym, teraźniejszym, do którego zmierza cała teraźniejszość. Entropia jest porządkowaniem świata według praw Bożych, który jest ostateczną entropią wszystkiego. Entropia materii zdąża do porządku sprzed ingerencji człowieka w byt materialny, gdzie człowiek, obserwator, nieustannie ingeruje w świat kwantowy, będący u podstaw jego istnienia i codzienności. Entropii duchowej także podlega świat materii, który przypuśćmy, że osiągnął już swój stan entropii. Co to znaczy? Myśli człowieka, jego emocje i pragnienia są poddane ostatecznej podstawie, przyczynie entropii, Bogu, przyczynie wszelkiego ruchu i spoczynku wszechrzeczy. Dziecięctwo Boże to nicość, słabość, bezsilność, niezaradność, bezradność, bezbronność, ufność, oddanie i uległość. Te stany wprowadzają nas cielesnych, a przez to całą materię, w przestrzeń entropii ostatecznej, duchowej. Nadają Boży kształt chaosowi, któremu poddane jest życie ludzi na tej ziemi. W Księdze Genezis w Starym Testamencie w rozdziale pierwszym zauważamy: Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość. I stała się światłość. Bóg, wiedząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą.
Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I stało się tak. A Bóg wiedział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty. W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie jej zastępy stworzeń. A gdy Bóg ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał stwarzając. Chaos i pustka zostały poddane woli i świadomości Boga, Jego słowu. W ten sposób chaos, który jest entropią niedoskonałą, poddany początkowi wszelkiego życia, rozpoczyna wędrówkę, unifikację, przez dziecięctwo Boże do synów Bożych. Rzymian osiem. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa, skoro wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności, nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiem przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując odkupienia naszego ciała. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Tak plan materii i ducha podlegają tym samym prawom, unifikując prawo rządzące makro- i mikroświatem, czyli światem kwantowym i duchowym. On też leży u podstaw materii i jest rządzony tym samym prawem, co świat widzialny, w którym żyjemy i doświadczamy swoimi zmysłami.
Poddany będąc owocom i darom Ducha Świętego, poddaje nas entropii doskonałej. Wyrażeniem jej jest modlitwa pańska, w której zawarte jest wypełnienie ostateczne. Bóg w nas, bez granic. Fragmenty wykładu, dziewiątego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku.